Cześć, tutaj kolejny raz ja, Natka dwa osiem L P S. I właśnie to już jest kolejny odcinek z serii horror e, w Robloxie. I teraz mamy się przespać. Przespać na łóżeczku. I znowu ten czarny obraz. Ja dobra, już się przespałam. Ciekawe, co z O nie, nie żyje. You were right. Did touch you affect you? Yes. Oh, good. Wiem, że trochę dziwnie czytam. Ale tak naprawdę nie umiem angielskiego. No. Ginę. Ryj, brzydki ryj. Brzydki, brzydki ryj. Tam ktoś stoi, tam, tam, tam. O, dobra. Teraz chcę na nogi. I chyba muszę iść za tym cieniem, o ile się nie mylę. O nie, co on zrobił ze szkołą? No zajęć, może zobaczę. A mogę tam jeszcze wrócić? No nie mogę jeszcze wrócić, jak jechamy, przecież widać, że otwarte jest. O nie, jak jeszcze raz kliknę tą kulę, to jeszcze raz będę się do niej przejdę. Hmm. E, to jest znowu tam, okej. Cześć, krwawe ludzie. Okej. No, escape. Yy, dobra. Jabłko ma twarz. Wszystkie szyby podbite. Ładnie. A tu się uczyłam, nie no, on, on zabił gościa. On zabił nauczyciela. A ja by poszłam do toalety. E, e. Znowu was wychodzili. Wow. Tu jesteś. Złapano cię. Ha, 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 ha. Nie chcę mi się z nim gadać, więc może pójdę gdzie indziej. Drzwi. O, jak jasno nagle się zrobiło. Gdzie coś mam kliknąć?
Nie wiem. Nie wiem po co to, ale dobra. Eee, wow. O, co się stało? Czy to jest co? <gasps> Potwór uciekł! Potwór uciekł, ale jak? Ale jak? No, ale jak? <gasps> Weszłam tam. Nie, nie idę tam. Nie będę się ogarniać, weszłam do wanna. Czytajmy, o czym tu jest. Wiem, że niewiele osób gra w Robloxa, te, które zwłaszcza nie subskrybują. No dobra, Roblox. Mówi się z Robloxa. Mi się to wyłączyć. Uuu. Danger. No dobra, zobaczmy, czy taki danger jest naprawdę. Aha, dobra, to jest jasne. Jak zauważy jakiś brzydki ryj, no to będę mówiła brzydki ryj. Coś tam jest! Na górze! Co to? Co to? Zombie. Zombie, dobra. Jak sobie chcesz. Wow, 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 wow. Dobra. Jeśli ten... Y, ten... Ten, ten... Ten zwłok, ten czarny zwłok zrobił tutaj kolejną dziurę, no to ja tam nie chcę iść. Na razie przeżyłam jak coś za wiele. Na razie się bardzo boję. Ale właśnie to jest taki horror. I tak trochę się boję. Okej, jakiś, jakiś wideofilm? Exit. Zobaczmy, czy taki exit. Tak, exit. Spokojnie. Jak coś mam otwarte okno, jest dzień, więc nie będę miała koszmarów w nocy, chyba że mi się to przypomni. Jeszcze później. Ej no, dajcie mi mojego ludka. Yes. Czemu tamtędy nie mogę iść? Tutaj jest dziura. A zresztą tutaj jest dziura pociągu. Dobra, idziemy.
Uwaga na dziurę. To co jest? Nie widzę mojej postaci. <gasps> Czarny murzyn! Brzydki ryj. A moja postać się śmiała. <gasps> Spadłam! Jako duch spadłam! Jaką on ma moc? Też e, to samo się załatało, okej. Kapuję. Może trochę nie. O, jestem w jakimś domku, ojejku! I w końcu jest moja postać. Jestem w jakimś domku. Jakimś... Jakimś dziwnym ludkiem gadałem. Dobra, może w następnym odcinku z nim pogadam. Także y, jeszcze dzisiaj y, wrócę to na pewno. Y, więc wiecie, to ja się będę powoli żegnać, bo to już trwa siedem minut, więc trochę za długo. Y, dobra, to w kolejnym odcinku się widzimy. Pamiętajcie, oglądajcie moje filmy Natka dwieście dwadzieścia osiem L P S i zawsze będę na moim kanale. Nie przysięgam, że nie usunę mojego kanału, choćby coś miałam zrobić. Choćby był jakiś problem, ale teraz o tym nie gadajmy. Dobra, więc nara. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!